Witam wszystkich w kolejnym vlogu. Dzisiejszy vlog odnośnie selera, pikówki i wysiewu. I już Wam mówię po kolei, jak to u nas wygląda. Tutaj mamy selera wysianego 18 lutego. On po jakich 7 dniach już pokazywał pierwsze kiełki. Tutaj mogę Wam pokazać, jeszcze są takie roślinki, nasiona, które dopiero kiełkują. Jak wygląda kiełkowanie selera. O, to teraz tutaj takie widać nasionka i seler na początku puszcza białe kiełki i robi korzeń, a jak zrobi korzeń, to później robi Pierwsze te liścienie i po jakichś 2-3 tygodniach, czy tam po tygodniu, zależy jak tam mu wigor pozwala i tak dalej, temperatura robi liście właściwe. Tu na razie jeszcze w ogóle nie widać żadnych zalążków liścia właściwego, więc spokojnie pewnie jeszcze około tygodnia trzeba będzie poczekać, aż ten liść właściwy się pojawi. Przejdźmy może teraz do drugiej partii selera, to Wam pokażę, jak to wygląda na początku, bo tutaj mamy teraz go położonego na takim podwyższeniu na dwóch skrzynkach. Już w tym momencie jest w ogóle nieprzykrywany i on sobie tak rośnie zgodnie jakby jak mamy temperaturę na dworze. Jak słońce zaświeci, wiadomo, mamy temperaturę lepszą, wyższą, słońce zajdzie, to mamy niższą. O i jak wiadomo teraz, tak jak dzisiaj już musi piec chodzić, bo by było zimno, bo na dworze mamy 0. Tutaj mamy obecnie 22 stopnie. Może akurat się piec przegrzał, tam ustawione jest chyba bodajże na 18 i dlatego tak to wygląda. Tu mamy też zasiane na próbę bezpośrednio w tacki. Trzy tacki mamy zasiane. Zasiane jest po to, żeby zobaczyć po prostu jaka będzie różnica pomiędzy takim selerem bezpośrednim, czyli bez przerywania korzeni, bez pikowania, a takim właśnie pikowanym później, czy jak to będzie z szybkością wzrostu i jego wielkością odnośnie daty sadzenia. A teraz tutaj właśnie już przejdziemy do, można powiedzieć, miejsca, w którym on wschodzi. Czyli tak, tutaj mamy obecnie teraz odkrytego selera, bo był akurat podlewany, dlatego mamy odkrytego, ale tak, jeśli chodzi do wschodów, no to seler jest tutaj położony na wysokości tak gdzieś około 80 cm na trzech skrzynkach. I tu mamy <clears throat> wysianego identycznie tak jak tam i on jest tutaj przykrywany folią. I ta folia jest jakby w ogóle nie zdejmowana przez pierwsze kilka dni, bo tam jest podlany, jak po zasiewie jest od razu podlany wodą, żeby miał wilgoć i jest przykryty, żeby skrzynki zaparowały i miały też większą temperaturę. Tutaj co widać te rurki do góry na te dodatkowe, to na tych rurkach mamy zaciągane, jak jest w dzień bardzo duże słońce, to tu po prostu sobie do góry cieniujemy agrowłókniną. Jeśli jest takie mocniejsze słońce, to na agrowłókninę kładziemy też kartony po prostu, żeby te rośliny, te nasiona, one tutaj mają folię położoną na skrzynkach, żeby po prostu tu bardzo duża temperatura występuje, ponad 30 stopni, żeby się nam te kiełki, jak będzie wschodził, żeby nam się nie poprzypalały. No i tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o wschód. On tutaj jest około 7-10 dni. Po 7-10 dniach już pokazują się pierwsze kiełki. Jak się pokażą pierwsze kiełki, to już jest w ciągu dnia w ogóle nie przykrywany, tylko i wyłącznie jest zacieniowany właśnie tą włókniną. Jeśli jest słońce, tak jak dzisiaj mamy taki pochmurny dzień, to nie mamy nic zasłonięte, bo żeby miał jak najwięcej światła, bo seler lubi światło do wschodu. Jeśli chodzi o przysypywanie, no to on jest niczym nie przysypany. Jest tylko i wyłącznie gotowy torf wysiany, później przyciśnięty plastikową taką tacką, taką packą plastikową przyciśnięty, żeby się lepiej złapał torfy i to wszystko. I jest podlany po zasiewie, jest podlany tym wodą, żeby miał lepszą wilgoć właśnie do wschodu. Tutaj mamy tego selera wysianego bodajże chyba 1 lutego. Dzisiaj mija 7 dni. Z racji tego, że mamy też chłodniejsze noce teraz w tym tygodniu, wtedy było cieplej na tamtego selera, także właśnie przez to, że mamy chłodniejsze noce, ten seler też nam wolniej wschodzi, miał też w ciągu dnia mniej światła, więc już mamy tutaj, tak jak widać, różnicę właśnie w wschodach. Tamten seler pierwszy po 7 dniach już pokazywały się pierwsze kiełki. Tutaj może na aparacie tego nie będzie widać, ale tutaj już są takie małe zalążki kiełków, ale to jest bardzo niklutkie. O, tutaj na tym ziarenku, tu już widać takie delikatne napęknięcie i ono już właśnie zaczyna kiełkować. No ale to mówię, to jeszcze podejrzewam tutaj około 2-3 dni, jak się zrobi, bo na początku to się po prostu robi biało, nie? Jest tak biało na skrzynce, bo właśnie puszcza kiełki takie, kiełkuje, białe kiełki i one się właśnie ukorzeniają, najpierw idą w ziemię, a dopiero później seler właśnie robi liście. Ten właśnie też jak już nam zrobi właśnie, no jak to się nazywa, będzie robił liście, no to na pewno zostanie zdjęty na dół, żeby tutaj za wysoko nie stał, żeby miał nie aż tak dużej temperatury. Jeśli chodzi o wschody, no to też jeszcze dodam, że wschody jesteśmy bardzo zadowoleni. Podług tamtego roku, w tamtym roku mieliśmy nasiona Diamanta, nie pamiętam jakiej firmy, a w tym roku mamy Elenę z firmy Bejo, więc tu jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni ze wschodów. Tu mamy wschody, patrząc na skrzynkę, to tak na oko nie licząc jest około 90%, nawet pewnie więcej, 95% wschodów.
Także wschody są naprawdę bardzo fajne. Jeśli chodzi tutaj, co tak widać właśnie odnośnie tego, że jedne skrzynki są mniej zielone, drugie bardziej, to po prostu może gdzieś miał jeden cieplej, drugi chłodniej i dlatego tak to wygląda, ale ogólnie wszędzie, w każdych skrzynkach mamy naprawdę bardzo dobre wschody. I tak, jeszcze jeśli chodzi o wysiew, no to tu mamy paczki po 10 tysięcy nasion. Wszystkiego tutaj razem jest 150 tysięcy. A jeśli chodzi o ilość skrzynek, to tak jak widzicie jest ich sporo, ponieważ jedną paczkę mamy rozsianą na 13 skrzynek. Z racji tego, żeby było więcej miejsca po prostu do rośnięcia, seler miał więcej pokarmu, żeby tak mocno się nie gryzł w środku. W tamtym roku sialiśmy po 1000 nasion tak około w skrzynkę. Natomiast no, było to dosyć gęsto, dlatego w tym roku ograniczyliśmy i to wychodzi około tam 720 roślin w skrzynkę. No a jeśli chodzi o liczenie, to nikt wiadomo tego nie liczy, bo to jest bardzo drobne i uciążliwe, żeby to liczyć po 700 roślin w skrzynkę. Jest po prostu tak na oko jest dzielona mniej więcej porówno paczka na 13 skrzynek, rozsypywana w kieliszki i porówno w każdym kieliszeczku jest sypane mniej więcej tak na oko. Wiadomo, tam nie, to nie wyjdzie jakoś równo, bo w jednej paczce będzie, w jednej skrzynce będzie tam 800, w drugiej 700, ale tak jeśli chodzi o wschody, to widać jest dosyć równo rozsiany, więc wyszło nam, wydaje mi się, tak w miarę po 700 parę roślin w skrzynce. Przy pikowaniu wyjdzie, ile dokładnie w jednej skrzynce się znajduje. Także chyba to już wszystko w tym vlogu. Wszystkich zainteresowanych dalszą produkcją zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia lajka pod filmem. A jeszcze dodam, że zapraszam też na moje pozostałe social media, czyli na profil Agrofoto oraz na Instagrama. Tam o wiele więcej informacji odnośnie też produkcji, troszeczkę inne może informacje, więcej zdjęć, wszystkiego co się dzieje na bieżąco, jak to wygląda. Wiadomo, to mi jest łatwiej tam wstawić zdjęcie niż nagrać film i go zmontować, więc tam właśnie o wiele wcześniej i szybciej się pojawiają jakieś nowości, informacje odnośnie tego, co będzie się pojawiało na kanale. Także zapraszam serdecznie na moje social media, linki Wam podam w opisie. No, także to już wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Życzę miłego tygodnia i do usłyszenia na pewno już w przyszłym tygodniu. Także trzymajcie się, na razie, cześć.